Siemano, a to ja, Zuzanna Lipińska z YouTube'a. A dzisiaj lecimy z dziewiątym odcineczkiem z Moviestarplanet. Dzisiaj, co dziwne, zaatakował mnie haker. Oczywiście dziecko, a nie haker. Bo w takie coś jak hakerzy ja nie wierzę. I on do mnie nie pisał, ani ja do niego. Nie zaczepialiśmy się za specjalnie. Usunęłam go ze znajomych, zobaczymy, czy za niedługo, za jakąś chwilkę nas nie zaprosi ponownie. Okej, to zobaczymy. Lajkniemy sobie jeden statusik. No to zaraz wracam. Ktoś mnie zaprosił. Matt Girl chce być twoim przyjacielem. No więc okej, przyjmiemy. Ta dziewczynka nie jest online, bądź chłopiec, no ale zaraz wracam. I oczywiście jak na każdym koncie pozdrawiamy! Pozdrawiam Miku Mikucha i polecam jej kanał Miku Olcia. Ktoś mnie zaprosił. O nie, to on! Black Hack 73, właśnie o nim wam mówiłam. No więc go przyjmiemy i popiszemy z nim, czegoś się raczej obawiam. No ale okej, przyjęliśmy go. Pozdrawiam Aelita, spacja serduszka. Napisał do mnie witaj, no to ja do niego hej, zobaczymy, co on odpisze, jednakże się boję troszkę, no bo niby uważam go za dzieciaka, ale nigdy nie wiadomo. No, nie wiem, co mam sama w sumie myśleć. Skoro on do nas pisze, to my w tym czasie się przybierzemy. Szczerze mówiąc, ja się go nie boję, ale zaczynam coraz bardziej żałować, że go przyjęłam, bo no jakoś takie dziwne mam przeczucie. Co robisz? Przebieram się. Jezu. Nagrywam. Zobaczymy, czy powie taki haker, zobaczymy, czy powie H I T X D. Nie no, poważnie chciałabym wiedzieć, czy haker powiedziałby na przykład H I T. Ciekawa by była, ale niech on będzie pewny, że on będzie na Y. Niech na pewno to wie. Ubierzemy się w taki komplecik. Oczywiście na wstępie zachęcam do łapki w górę i komentarza. To super, będziesz miała pamiątkę po swoim koncie. Nie wiem, czy mam się bać, czy mam się płakać, jak mam być szczera. Nie wiem, bo z jednej strony chce mi się z niego śmiać, a z drugiej strony tak. Aha. No zobaczymy. No ja nie wiem. No, tak. Zapytam się go kulturalnie, ale jak to pamiątkę? A on srak. Aha. Też tak umiem. I wyślemy mu diabełka, bo typowy haker po prostu wysyła ciągle diabełki. Nie będę go pytała o pustą wiadomość, bo może tak troszkę to zobaczyć na YouTubie, więc to będzie bez sensu wtedy.
On napisał, ale ja już nie wysyłam tego, czyli diabełka, dziecko. A hach, kto tu jest dzieckiem? Udajesz hakera. I to jeszcze to oto dziecko. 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 Ja w tej sytuacji się z nim kontaktuję, ale nie polecałabym takiego czegoś, bo to może się źle skończyć, ale też może być z tego dobry ubaw. Ja akurat mam z tego dobry ubaw, jak mam być szczera. Ale poczekam sobie dalej. Ten niby haker napisał do nas: tia, tia, ty piczko. I mam z niego niezłą bekę, bo on się zachowuje jak jakieś dziecko i mam z niego ostrą polewkę. No bo jaki haker pisze tia, tia, ty piczko? Widać, że nie umie hakować. XD. A zresztą czy on wygląda jakoś podejrzliwe? I to oto, hehe, pranie się boisz. Nie, ja prawie się... Powiedz H, E I T. XD będzie na odcinku. Będzie miał pamiątkę po swoim debilizmie. Zaczyna się odliczanie. Pomogę ci XDDD 0. <laughs> Zaraz wrócę, zobaczymy, czy nas wyloguje. Boom. Co? Logging out? Okej, zobaczymy, bo ja się chcę zalogować. O mój Boże. Zobaczymy. Ja się boję, bo to jest pierwszy mój logging out, jak mam być szczera, na MSP. No nie, nadal logging out. Okej, jeszcze raz się logujemy. No nie, pewnie już zmienił hasło. O, Boże, a jak głupia nie wierzyłam. Piszę jeszcze kilka haseł, na które mógł użyć ich. Boże. Uff. Login też zły wpisałam. O Boże, to pewnie ze stresu masakryczne. Okej, i teraz próbujemy. Uff.
No nie nadal. Wrócę do was, jak mi się uda. Okej, znalazłam hasło. Loguję się, o Boże, masakra. Wierzę, oby mi nie zmienił statusu, bo się nad nim naprawdę namęczyłam, bo wpisałam swój kanał Zuzanna Lipińska i mi Lipińska ciągle hashtagowała. Dobra, wchodzimy, o Boże. No nie, o Boże. Nie jest tak źle, no ale o Boże, i tak masakra. Lagi śmieciarskie. A! Nie, pierwsze co robię, to zmieniam hasło szybko, bo jednak moje hasło, znalazł mi hasło. Rozumiem, Jezu! Bo jakbym nie chciała, to bym nie zmieniała. Okej, kolejne. Usuwamy te posty, ja ich tu nie chcę. Ustawiamy szybko swój status. Boże, gdzie on jest? O, jakie lagi. Okej, ten status. Zmieniłam status i się przebrałam. Boże, ten koleś jest popieprzony. Ten filmik zaledwie trwa 7 minut, a już takie akcje się dzieją. I co, nadal nagrywasz? Tak, a co? Kurczę, zlaczyło. To jakoś co, nadal mam swoje konto. Jezu, ile się wydziało dzisiaj, masakra. Co ma najdziwniejsze w statusie już po twoim koncie i ma czerwone usta jak dziewczyna. I oświadczam, że to był troll. Hej, ty, to ja Szalona Anastazja, możecie ją znaleźć na kanale Szalona Anastazja. To jest moja siostra, no i to był troll. I to, co się wszystko dzisiaj działo, było pod kontrolą. Ja specjalnie złe hasło wpisywałam, początek co był, po prostu logging out, kliknęłam dwa razy enter. I ją wylogowało z telefonu, a nie też, ale ona ponownie się zalogowała, zmieniła mi status i ubrania. Mam nadzieję, że się nie gniewacie, jeżeli troll filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, bo jest nas coraz więcej i jak widzicie teraz widnieje, więc... Pozdrawiam na 24567 hashtaga. I mam nadzieję, że źli nie jesteście, że was tak okropnie strollowałam. A raczej mam nadzieję, że się cieszycie. Jeżeli chcecie więcej filmików, coś na zasadzie prank, czy tak dalej, no po prostu chcecie inne odcinki, to piszcie mi to w komentarzu, subskrybujcie mój kanał, aby być z nami na bieżąco. I ja się już z wami żegnam. Pa!